Wyników w Lesznie remis osiemnaście do osiemnastu. Dziewiąta runda Speedway Ekstraligi. Starcie mistrzów Polski z wicemistrzami. Unia kontra Stelmet Falubaz. To najlepiej ze startu. Protasiewicz czy Kołodziej? Kołodziej szybszy. Szybki także Skórnicki. Prowadzi Kołodziej, za nim dwójka Zielonogórzaków przy krawężniku. Szybszy od Skórnickiego okazał się być Patryk Dudek. Dudek przy krawężniku. Próbują Zielonogórzanie tak trochę parą, próbuje ich znów rozdzielić Skórnicki. Skórnicki przy party do muru jakby nabrał dodatkowego przyspieszenia. Na moment zrównał się z Patrykiem Dudkiem, ale Dudek otwiera atak Skórnickiego na czele, niezagrożenie po wygranym starcie. Cieszy się tą jazdą teraz Janusz Kołodziej na czele stawki, za nim Piotr Protasiewicz, trzeci Patryk Dudek, Skórnicki zamyka stawkę, a więc tak i w jednej, jak i w drugiej drużynie są te dziury. W drużynie zielonogórskiej Dawidson, w drużynie leszczyńskiej w tej chwili Adam Skórnicki, z którym poradził sobie Patryk Dudek. Trzeci start, trzecie zwycięstwo w imponującym stylu, nie pozostawiającym złudzeń Piotrowi Protasiewiczowi i pozostałym uczestnikom tego wyścigu numer siedem Janusza Kołodzieja.